Starosta brzeźnicki Jan Długosz herbu Wieniawa nazwał swojego pierworodnego syna Jan. Dwaj kolejni synowie, ochrzczeni innymi imionami, nie przeżyli wieku dziecięcego. Starosta uznał to za znak i postanowił od tej pory wszystkim męskim potomkom nadawać imię Jan. A doczekał się ich jeszcze 11, a także niezliczonej liczby córek. Tak przynajmniej twierdzi jeden z XV-wiecznych przekazów. Inne źródła historyczne potwierdzają istnienie 6 synów Jana Długosza o imieniu Jan. Czwarty z kolei, a drugi spośród Janów, stanie się ojcem polskiej historiografii i heraldyki. Jan Długosz był autorem licznych dzieł, a jego opus magnum to właśnie Roczniki, czyli kroniki sławnego Królestwa Polskiego. Pisał je przez ćwierć wieku, jak sam stwierdza, we dni i w nocy. I wykonał przy tym tytaniczną pracę. Roczniki to największa w Europie kronika stworzona w okresie późnego średniowiecza, a jej autor jest najwybitniejszym historykiem tego czasu. Zakres przeprowadzonej przez Długosza kwerendy jest jak na tamte czasy absolutnie niespotykany. Dotarł on do wszystkich znanych nam obecnie polskich źródeł średniowiecznych, a także obficie czerpał ze źródeł obcych. Aby móc czytać je w oryginale, nauczył się języka ruskiego i prawdopodobnie także niemieckiego. Powołał się Długosz także na dokumenty, co wówczas było rzadkością. Korzystał m.in. z metryki koronnej, uchwał synodów i akt procesów. Za wzór obrał Tytusa Liwiusza. Przez wiele lat zabiegał o pozyskanie trudno wówczas dostępnych dziejów Rzymu od założenia miasta i gdy wreszcie je otrzymał, przystąpił do pisania roczników. Tak jak Liwiusz, podzielił je na księgi. Napisał ich łącznie 12, przy czym dwie ostatnie, w których Długosz opisywał czasy sobie współczesne, dorównują objętością 10 poprzednim. Narracja rozpoczyna się od czasów pogańskich, a kończy na początku roku 1480, czyli na kilka miesięcy przed śmiercią ojca polskiej historiografii. A Długosz pracował równocześnie nad kilkoma księgami. No, ponadto wielokrotnie poprawiał je i uzupełniał. Dzieje Królestwa Polskiego dzięki wykorzystaniu źródeł obcych opisał Długosz na bardzo szerokim tle historii Europy. A dzieło Długosza wiele lat czekało na wydanie drukiem. Pierwszą próbę podjął w 1614 roku Jan Szczęsny Herburt, ale polscy magnaci, urażeni opiniami kronikarza o ich przodkach, przekonali króla Zygmunta III Wazę do uchwalenia dekretu zakazującego druku roczników. Pierwszy raz A roczniki w całości opublikowano dopiero w 1711 roku i to w Lipsku. A drugie wydanie wraz z polskim tłumaczeniem ukazało się 150 lat później, w latach 1863-1887 i to z niego właśnie korzystał Henryk Sienkiewicz, którego autograf Krzyżaków możemy podziwiać na wystawie stałej w Pałacu Rzeczypospolitej. Roczniki funkcjonowały w obiegu czytelniczym dzięki licznym odpisom. Gdy Zygmunt III Waza wydał wspomniany dekret, to jego syn, królewicz Władysław, zlecił sporządzenie dla siebie odpisu. Odpis prezentowany na wystawie stałej w Pałacu Rzeczypospolitej powstał w latach 1573-1576 na zamówienie kasztelana wieluńskiego Jana Krzysztoporskiego. Rękopis otwarty jest na fragmencie opisującym przybycie do Władysława Jagiełły posłów krzyżackich z dwoma nagimi mieczami. A bitwę pod Grunwaldem Długosz opisał bardzo szczegółowo, gdyż mógł korzystać także z tradycji ustnej. A pod Grunwaldem walczył jego ojciec i co więcej, wziął do niewoli komtura brandenburskiego Markwarda von Salzbacha oraz jednego z rycerzy krzyżackich. Obaj zostali straceni na rozkaz księcia Witolda. Wedle jednego z przekazów miała to być zemsta za znieważenie przez Salzbacha matki wielkiego księcia litewskiego, którą nazwał ladacznicą i nieczystą matroną. Mszę przed bitwą w namiocie Jagiełły odprawiał stryj Jana Długosza, ksiądz Bartłomiej. Twierdził on, że w nocy widział na tarczy księżyca pojedynek między królem a mnichem. Król strącił mnicha z księżyca, co uznano za zapowiedź zwycięstwa Jagiełły. W bitwie uczestniczył także Zbigniew Oleśnicki, mistrz i protektor Długosza, który uratował życie Jagiełły, a mianowicie zrzucił z konia szarżującego na króla rycerza krzyżackiego. W podzięce władca obiecał Oleśnickiego uczynić biskupem. A Długosz miał też kontakt z wieloma innymi rycerzami, którzy walczyli w tej jednej z największych średniowiecznych batalii. Trudno więc się dziwić, że roczniki są najlepszym źródłem wiedzy o bitwie pod Grunwaldem, a także całej wojnie z zakonem krzyżackim z lat 1409-1411. Długosz podaje wiele interesujących szczegółów, na przykład o moście pontonowym, jakbyśmy dziś powiedzieli, którym wojska koronne przeprawiły się przez Wisłę w okolicach Czerwińska.
Czy też historię dwóch Litwinów, którzy w czasie przemarszu armii dopuścili się gwałtów i profanacji Najświętszego Sakramentu. Wielki książę litewski Witold kazał im się samym powiesić. Skazani najpierw własnoręcznie zbudowali szubienicę, po czym osobiście założyli sobie stryczki na szyję i przez cały ten czas popędzali się nawzajem, aby wielki książę jeszcze bardziej się nie rozgniewał. A każda z ksiąg roczników zawiera wiele fascynujących informacji. Dlatego serdecznie zachęcam do lektury, rękopisy i wydania drukiem, w tym także tłumaczenia na język polski. Dostępne są na polona.pl, a na wystawie stałej w Pałacu Rzeczypospolitej prezentowany jest rękopis roczników.